Kolejną kawę, jeszcze jedną grę, a może by musiał do domu jechać. Decyzje, decyzje, decyzje. A jak właściwie oni podejmują te swoje mikrodecyzje? Dlaczego właściwie zachowujemy się tak, jak się zachowujemy? Co wpływa na podejmowane przez nas decyzje? Badanie ludzkich procesów decyzyjnych to fascynująca gałąź wiedzy, mieszcząca się gdzieś pomiędzy psychologią i ekonomią. Po II wojnie światowej rozkwitły badania mieszczące się w obszarze tzw. teorii gier, game theory. Zasadnicza idea tego podejścia jest taka, że człowiek podejmujący decyzję zestawia w myślach korzyści i straty wynikające z danej ewentualności, a następnie decyduje się na to, co przyniesie mu najbardziej pożądany skutek. To bardzo popularny, elastyczny model ludzkiego procesu decyzyjnego, do którego można łatwo dodawać wedle uznania coraz bardziej złożone czynniki, jak emocje, złudzenia poznawcze albo niepełną wiedzę. W przypadku gier komputerowych decyzja pojawia się zawsze wtedy, gdy mamy do czynienia z jakąś jednostką sterowaną przez komputer. Może być to inne państwo w grze strategicznej albo strażnik patrolujący magazyn w strzelance pierwszoosobowej. Ogólnym określeniem dla postaci niekontrolowanych przez ludzkiego gracza jest NPC – Non-Playable Character. Prostym, ale i potężnym sposobem modelowania zachowania się NPC jest maszyna stanowa. Maszyna stanowa na pewnym poziomie abstrakcji, jak właściwie wszystko w programowaniu, to po prostu ogólna struktura programistyczna, jakaś abstrakcyjny obiekt, w pewnym sensie obiekt matematyczny, ale my spojrzymy dzisiaj na niego z punktu widzenia użytkownika, albo gracza w jedną z tego typu gier, albo nawet programisty. Czym jest maszyna stanowa? Każda postać w grze, którą ja nie jestem, czyli NPC, zawsze jest w jakimś stanie, nawet jeżeli jest to zupełnie pasywne pozostawanie w jednym miejscu. I z tym się wiąże pewne zachowanie, pewna animacja. We współczesnych grach nawet postać, która nic nie robi, jest bezczynna, to się nazywa zwykle idle, bezczynność, ma jakąś animację. To może być przechodzenie z nogi na nogę, przeładowywanie broni, przeczesywanie się po włosach, odpalanie papierosa i tak dalej. Ale to jest cały czas jeden stan. Następnie będziemy prawdopodobnie chcieli wyposażyć naszą postać, naszego bota w dodatkowe możliwości. Jeśli symulujemy mieszkańców miasta, być może chcemy, aby byli w stanie uciekać przed pożarem. Jeżeli symulujemy żołnierzy w grze komando, to będziemy chcieli, aby taki strażnik w pewnym momencie nacierał na nas z atakiem. Z tym się wiążą kolejne zachowania. W przypadku takiego stanu, jakim jest ucieczka, będzie to przemieszczanie się od miejsca, w którym jest pożar i z tym się będzie wiązała jakaś animacja, na przykład Machanie rękami i przerażony wyraz twarzy. W przypadku stanu takiego jak atak będzie się z tym z kolei wiązało zachodzenie nas może z boku, może frontalnie. Tutaj wchodzimy w terytorium manewrów taktycznych, o których opowiemy sobie w odcinku piątym. Tak czy inaczej, każdy kolejny stan to kolejny zespół tego typu zachowań. Z punktu widzenia maszyny stanowej kluczowe jest więc, ile mamy stanów i jakie są reguły przechodzenia pomiędzy nimi. Podstawy programowania maszyny stanowej poznałem w studiu, krakowskim studiu komputerowym Nano Games. Znajdujemy się obecnie w siedzibie firmy Nano Games w krakowskim Płaszowie i to właśnie w takich miejscach powstają te wszystkie gry komputerowe, które to oglądamy. Wierzcie lub nie, ale w tych malutkich pokoikach siedzą najprawdziwsi programiści, klepiący pracowicie kod. Nie będę zaglądał do środka, ponieważ podobno spojrzenie w oczy przedstawicielowi jednego z tych stworzeń przynosi pecha na 7 lat. Udało nam się natomiast namówić jednego z nich, żeby pokazał nam trochę swoich sztuczek. W tamtym pomieszczeniu na końcu czeka na mnie Łukasz Lesicki z Nano Games, z którym za chwilę się tu przywitamy. Oto i on. Cześć i czołem.
Cześć.
Cześć. No to co? Siadamy i bierzemy się do roboty.
Zapraszam.
Dzięki. Pyk. Widzę jakiś zielony cylinder z oczkami.
Tak.
O co tu chodzi?
Ten zielony cylinder z oczkami to jest, no my to nazywamy NPC, czyli Non-Playable Character, czyli taka po prostu postać w grze, która jest sterowana AI.
Tak jest.
I tutaj mamy przygotowaną taką prostą scenkę, właśnie z jednym takim botem, NPC-em, który porusza się po jakimś tam prostym labiryncie, omijając przeszkody.
Mhm. Chodzi w kółko bez celu, tak?
Tak, no może to być jakieś takie proste patrolowanie albo po prostu takie spacerowanie. To już zależy od kontekstu samej gry i jak to wykorzystamy, ale generalnie jest to takie poruszanie się, żeby nie stać w miejscu, trochę tak.
No i jak wyglądają procesy decyzyjne tego naszego botka? Co on robi?
No właśnie, to może wyglądać na jakiś złożony proces, a tak naprawdę jest to bardzo prosty mechanizm. Po prostu ten bot co jakiś tam czas losuje sobie miejsce w tej przestrzeni i próbuje do niego dojść, omijając przeszkody.
Mhm.
To jest taka podstawowa zasada.
Mhm. Czyli wylosowuje sobie miejsce na planszy, które nie jest zajęte przez jakąś przeszkodę, idzie w to miejsce, co jakiś normalny algorytm ścieżkowy, Dijkstra, A z gwiazdką.
Tak. Tak, no tu jest Dijkstra, A-star, dokładnie.
Mhm.
Tutaj jest A-star.
A możemy to zobaczyć?
Samą ścieżkę, tak?
No gdzie on, wiesz, gdzie on idzie i co robi.
Oczywiście. Tak. Możemy sobie to włączyć.
A.
Tak, ta zielona linia oznacza trasę do wylosowanego miejsca. I widać też, co jakiś czas sobie tą trasę zmienia.
I co jakiś czas sobie nową znajduje. No to prosty stan.
Tak.
Przypadkowe skakanie od punktu do punktu to dość nieciekawy sposób postępowania, ale magia AI tkwi w tym, że czasem za pomocą czegoś tak banalnego jak zmiana wartości jakiejś zmiennej potrafimy uzyskać całkiem interesujące rezultaty. Co można by w nim teraz pomieszać, żeby było ciekawiej?
Możemy poprzez <laughs> zmianę prostych parametrów zasymulować jak gdyby trochę coś na kształt jego stanu emocjonalnego. Możemy sprawić, że będzie wyglądał na bardziej zdenerwowaną
Zdenerwowany cylinder.
osobę. Tak, <laughs> zdenerwowany cylinder z oczami, tak.
Niespokojny zielony cylinder. Pokaż to. Pobawmy się, wiesz, guziczkami.
Dokładnie. Wystarczy, że zmienimy częstotliwość tak naprawdę zmian tej ścieżki.
Tak.
No powiedzmy no coś takiego, albo nawet tak.
Aha, czyli między 0 i 1 sekundę w tym momencie, tak? Aha!
Tak, i on po prostu zaczyna troszkę szaleć. Możemy sobie schować tą ścieżkę, tak.
Jakby sobie wyłącz tę ścieżkę, to zobaczymy, jak on wygląda.
No i teraz w jego ruchach dostrzegamy pewną nerwowość.
Oj, dużą.
Tak, tak może się zachowywać osoba, która, nie wiem, niedawno zaobserwowała przeciwnika, który gdzieś się jednak ukrył i teraz próbuje go bardzo szybko znaleźć.
Albo panikuje. Tak wygląda, ja bym zasymulował panikę w ogóle w ten sposób.
Tak, albo
Co się...
może to być też <laughs> panika cylindra.
Ale to jest niesamowite, że masz zielony cylinder z oczkami.
<laughs>
To jest cylinder, dwie kule i dwa dyski, ale to już ma osobowość.
Tak. To jest też jedna ze sztuczek. <laughs> Znaczy to jest taka moja prywatna sztuczka. Ja generalnie uważam, że jeżeli coś ma oczy, to od razu wygląda z gruntu bardziej inteligentnie.
Tak, to nie jest twoja prywatna sztuczka, to jest uniwersalna sztuczka świata.
Znaczy zrobiłem to głównie po to, żeby zaznaczyć, gdzie cylinder ma przód, ale to jest taki efekt uboczny.
Tak, tak, ale to ma już osobowość w tym momencie. Zanim zaczniemy dodawać do naszej maszyny stanowej kolejne stany, zatrzymajmy się przy czymś tak banalnym jak maszyna jednostanowa, czyli, no powiedzmy sobie szczerze, twór o inteligencji ameby. Ile można wcisnąć w niego psychologii? Od samego początku tego serialu opowiadam z dosyć dużą intensywnością, że w przypadku większości gier komputerowych będziemy mieli do czynienia nie tyle ze sztuczną inteligencją, co z udawaną inteligencją. Za chwilę przekonamy się, ile można włożyć złożoności, ile można włożyć interesujących zachowań w coś tak banalnego jak maszyna jednostanowa. Typowym przykładem czegoś takiego jest miasto. Gracz wchodzi do miasta i znajduje tam całą masę NPC-ów, którzy przechadzają się w tej i we wtem, mając do dyspozycji tak naprawdę wciąż jeden tylko stan.
Tymczasem przy odrobinie pomysłowości, która należy głównie do autorów animacji, do autorów scenariusza, do tekściarzy, którzy wyposażają te nasze boty w teksty i zachowania, może to sprawiać wrażenie całkiem interesującego, żywego miasta. Zobaczymy to na przykładzie gry Fallout sprzed 20 lat, którą, jak się okazało, kocham bardzo serdecznie. Nie tylko ja, ale również Patryk Rojewski. Z Rojsonem siedliśmy więc nad pierwszym Falloutem. I co się stało? Weszliśmy do sennej wioski Shady Sands, żeby zobaczyć, co kryje się w głowach jej mieszkańców. Nie wiem, jak wygląda inteligencja tego łysego faceta, który tutaj chodzi.
Mhm. Już tłumaczę.
Powiedział nam teraz hello.
Tak, bo w tym teraz przechodzimy do czegoś, co nazywa się skrypt, czyli aktywator pewnego jakby działania ze strony postaci niezależnej. Najprawdopodobniej, gdybyśmy mieli widok programisty na to wszystko, wokół tej postaci byłby taki promień zielony.
Tak.
I w tym momencie, jak się zbliżamy, to w tym momencie aktywuje się pewne działanie, właśnie wspomniany skrypt, żeby wyświetlić nam informację na zasadzie dzień dobry, albo śmierdzisz, albo daj dolara.
I on nam zawsze powie dzień dobry. Jak podbiegniemy do niego jeszcze raz, on nam znowu powie dzień dobry.
Mhm. No to zależy, no, albo ma na przykład jedną linię, jakąś taką dialogową, nazwijmy to, mimo że to jest taki dialog trochę na razie jednostronny, albo ma jakiś pakiet, powiedzmy, mieszających się ze sobą, zapętlonych informacji.
Aha. Tak. O, how are you?
Przykład, proszę bardzo, jak się ładnie złożyło.
Od premiery pierwszego Fallouta minęło ponad 20 lat. Jak się okazuje, dzisiaj w najlepszych współcześnie wydawanych grach stosujemy wciąż te same algorytmy, jednak znacznie piękniej opakowane, aby stworzyć wspaniałą iluzję rzeczywistego świata. No to co, znajdujemy się w tym momencie w Atenach, pod posągiem Ateny i wokół nas toczy się życie wielkiego starożytnego miasta.
Mhm. Zgadza się i myślę, że tutaj udało mi się jakby zaplanować taką krótką wycieczkę właśnie między dowodami na bardzo fajną sztuczną inteligencję w myśl zaprogramowania postaci niezależnych tak, żeby oni właśnie świadomie, nieświadomie tworzyli to wirtualne życie. Prosty przykład. Jesteśmy pod posągiem Ateny i widzimy, jak osoby się tutaj do niego modlą, tak? Przejdziemy sobie w tym momencie dalej. Jesteśmy świadkami osoby, która na przykład no, przed chwilą malowała ten dzban, teraz go nie maluje, ale to tylko pokazuje, że nie jest to jakby, nie jest ona jakby ograniczona tylko do jednej czynności.
Cóż to jednak za NPC, który wciąż maluje dzbany, nawet wtedy, kiedy wyskakuje na niego z mieczem. Dodajmy może do naszej maszyny stanowej drugi stan i zobaczmy, co się wydarzy.
Zielona strefa to jest teraz obszar, który jest patrolowany przez tego naszego bota i on właśnie sobie losuje jakieś punkty z tego obszaru, spaceruje sobie po nich, tak trochę bez celu.
Ale no, może to wyglądać w sumie, przy jakiejś grafice może to wyglądać ciekawiej.
Jak patrolowanie. Pewnie.
Tak, i mamy też postać kontrolowaną przez gracza, czyli tam, gdzie kliknę myszką, to ten żółty tym razem cylinder zmierza.
A. Tak.
I mechanizm, który tutaj jest zaprogramowany, wygląda tak, że jeżeli przekroczę granicę tej strefy, to zielony cylinder przyjdzie sprawdzić, co się dzieje.
Mhm. Aha, czyli nie musicie zobaczyć, nie jest sprawdzana linia wzroku, tylko
Tak, jest wykrywane samo przekroczenie tego obszaru. No teraz możemy poczekać, aż on pójdzie sobie gdzieś dalej, żeby to było wyraźnie.
idź go tam zajdź z drugiej strony.
Czekaj, może sobie pójdzie. A, bardzo się teraz tędy tutaj kręci.
Nie, idzie się. Ale widzisz, to jest to, co w Pacmanie, że nawet łażąca bez sensu kuleczka jakby się uparł, prawda?
Dobrze, dobrze. Dokładnie, może. Mhm.
O, cyk. To już było to?
Tutaj sobie przejdę.
Ty zastygł.
O, i idzie nas tutaj sprawdzić.
Idzie. No i w tym momencie idzie do ciebie i co zrobi?
No wiesz, nic.
Nic.
Przyjrzy się, <laughs> możemy sobie wyobrażać, co on sobie może tutaj, nie wiem, wylegitymuje nas na przykład albo sprawdzi.
Konwersacja w tym momencie. Mogłoby się, wiesz, okienko jakieś tam konwersacji otworzyć w tym momencie.
Dokładnie. Tak, rzeczywiście, jakieś okienko dialogowe.
A jak wyjdziesz?
Jak wyjdę, to wróci do swojej czynności patrolowania przestrzeni.
A! Idziemy dalej. Okazuje się, że by wyposażyć naszego NPC-a w wyższy poziom inteligencji, wcale nie musimy dodawać kolejnych stanów. Możemy pogmerać w tych zasadach, które nas wyprowadzają z jednego stanu do następnego. Typową tego typu sztuczką jest wyposażenie strażnika w realistyczne pole widzenia. Wtedy będzie on mógł atakować, uciekać bądź podejmować inne decyzje, wtedy, kiedy w rzeczywistości stojąca w tym miejscu postać naprawdę by nas zobaczyła. Jak się za chwilę przekonacie, dodaje to naprawdę dużego poziomu złożoności.
To jest kolejna kultowa gra, ale jaki rozmówca, takie wspominki, <laughs> nasze czasy. Jedna z pierwszych taktycznych gier strategicznych, jeśli chodzi o widok z lotu ptaka, rzut izometryczny, oczywiście Commandos Behind Enemy Lines. Wybrałem tą grę, żeby, myślę, tak fajnie zobrazować właśnie ten motyw skradania się, jakby konieczność unikania wzroku takiego specjalnego detektora stożku przeciwnika, żeby w niego nie wejść, bo w tym momencie no, strażnicy zostaną zaalarmowani i podejmą jakieś kroki.
No to co? Skrada się w tym momencie i chowa za przeszkodą.
Przeszkodą. Bardzo ważne jest to, żeby wykorzystywać znów po raz kolejny elementy.
Słuchaj, to może zatrzymaj i o tym zielonym trójkąciku pogadamy.
Mhm.
Bo to jest tu najważniejsze w tym wszystkim, prawda?
Oczywiście, czekaj, tylko wybadam, tak. O! To jest bardzo fajny moment. W tym momencie mamy strażnika.
Bo uzyskujemy wgląd w to, co się dzieje w głowie tego bota tak naprawdę, tak?
Mhm. Tak, zgadza się.
Co to są te zielone obszary na mapie?
Zielone obszary to jest właśnie ten taki pole widzenia. Pole widzenia na podstawie właśnie takiego stożka, który jest podzielony jakby na dwa warianty kolorystyczne.
Mamy ten taki troszeczkę ciemniejszy kolor, który daje nam jeszcze szansę na ucieczkę, bądź gdy jesteśmy gdzieś skryci, tak jak w tym momencie, bądź zakopani, nic nam nie grozi. Z kolei ten zielony stożek, no to w tym momencie już jest po ptokach, jak się to mówi.
Czyli jeżeli znajdę się w zielonym stożku, to w tym momencie strażnik automatycznie, no co, atakuje.
Atakuje, podejmuje akcję, jakby też korzysta z radiostacji, żeby poinformować właśnie swoich kompanów o zbliżającym się zagrożeniu ze strony aliantów, jeśli chodzi właśnie o tło historyczne.
<laughs> A jeżeli się znajdę w ciemnozielonym, to powiedzmy sobie, no jeszcze zatrzymuje się i zaczyna się przyglądać dokładniej.
To taka żółta kartka, o, może tak. Tak.
Ale my w tym momencie jesteśmy bezpieczni, tak?
Tak, i staramy się zajść takiego przeciwnika od tyłu, licząc, że on w nieoczekiwanym, najmniej odpowiednim momencie się nie odwróci, bo wtedy nie będzie dobrze.
O. On w tym momencie podleciał do tyłu.
Tak. Ale bardzo ważna, jeszcze widzisz, to też warto odnotować, że trzeba chować ciała pokonanych przeciwników, albowiem inny strażnik, który powiedzmy natknie się na takie ciało, również może wszcząć alarm i wtedy powiedzmy przeciwnicy są postawieni w stanie najwyższej gotowości. Nie wiedzą wprawdzie, gdzie jesteśmy, ale powiedzmy zintensyfikowane są te patrole, tak? Są bardziej czujni, obracają się częściej, szybciej chodzą.
Od tego momentu możemy wyposażać naszą maszynę stanową w kolejne i kolejne stany, budując coraz bardziej złożoną psychologię naszego NPC-a. Tę ścieżkę przejdziemy już z Jankiem Argasińskim, z którym zaczęliśmy budować dosyć monstrualną maszynę stanową, wychodząc jednak od czegoś dokładnie tak samo prostego jak to, co oglądaliśmy wcześniej, jako mały, zielony, dwustanowy cylinder. No to przypuśćmy, że chcielibyśmy dodawać do tego zachowania coraz więcej złożoności, coraz więcej inteligencji. Jakie by były takie następne kroki? Co moglibyśmy w tym momencie dodać, jakie skrypty, żeby to się zachowało jeszcze mądrzej?
Możemy sobie zobaczyć, jak wygląda w silniku Unity, tak, bo to jest konkretne narzędzie do tego, które nam pozwala tutaj na programowanie, takie wizualne programowanie właśnie możliwych stanów. I tu rzeczywiście już mamy do czynienia ze sztuczną inteligencją. Żeby nie wchodzić w szczegóły, ale tak jakby zasada jest podobna. Mamy entry stan, tak, dokładnie.
Zawsze jest jakiś stan początkowy. Inicjalizujemy przeciwnika.
I on wtedy raz wchodzi w stany, które go aktywują na różne sposoby, prawda? Czyli mamy reguły, które powodują, że jest podjęta jakaś decyzja o aktywacji, on przechodzi w stan aktywny, prawda? Jeżeli ma cel, no to znowu przechodzi do kolejnego stanu, który na przykład, jeżeli ma cel, tak.
Jeżeli ma cel, czyli on może nie mieć celu, potem mu się pojawia jakiś cel, dąży do celu następnie.
Dokładnie. Czyli pewnie to pojawienie się celu to oznacza, że my, gracz, znaleźliśmy się w jakiejś tam odległości od niego określonej. I z tego on może mieć tak jakby przejście do kolejnego stanu, na przykład przygotuj atak, albo polowanie, które jest jakby zdefiniowanym zespołem zachowań, czyli poruszaj się w kierunku atakowalnego celu.
Czyli gdybyśmy zajrzeli do tych skrypcików, to tam by było w nich opisane, jak się zachowuje w momencie, kiedy jest w stanie atakuj.
Dokładnie tak. I możemy sobie dodać kolejne tutaj jakieś akcje i tutaj są przeróżne akcje, na przykład przygotuj atak, poruszaj się w stronę przeciwnika i tak dalej.
Tak. Find closest good guy. Znajdź najbliższego jakiegoś tam towarzysza.
Dokładnie. I możemy oczywiście też definiować własne nowe stany z regułami wejścia do nich, wyjścia z nich i
I tak
możemy to sobie tutaj łączyć.
rzeczywiście wyglądają bebechy jakiegoś bota, jakiegoś przeciwnika, jakiegoś NPC.
W większości przypadków właśnie tak. To znaczy to jest
Jak złożone to musi być, żeby gracz miał poczucie, że to jest jakiś przeciwnik?
właśnie na tym polega magia gier komputerowych, to znaczy to w ogóle nie musi być złożone. Tutaj mamy taką sytuację, to już jest gra, to co przed chwilą sobie oglądaliśmy, to już jest gra i to taka dość nawet przyzwoita.
Tak, można by już to grać.
No i tych stanów przeciwnik ma tutaj z 6. To jest naprawdę niewiele. Jeżeli weźmiemy takie naprawdę starsze gry w stylu Pacmana czy Galagi, to tam naprawdę ci przeciwnicy mają po dwa stany na krzyż, to znaczy.
A i tak już to było przyjemne.
A i tak to już sprawia wrażenie, że on na mnie poluje, no bo wystarczy, że mój stateczek się porusza, a on się porusza za jego trajektorią z jakimś opóźnieniem i to już wygląda, jakby on mnie śledził.
No właściwie tak.
Ale to jest nasza właściwość, znaczy my widzimy w zachowaniach inteligencji, jeżeli są w nich jakieś reguły.
Tak. I znowu zakończyliśmy <laughs> lekką nutką filozoficzną. Dlaczego? Dlatego, że można by się zacząć zastanawiać i my to właśnie zrobiliśmy z Jankiem, czy nasze własne procesy na co dzień, ludzkie procesy decyzyjne nie są w gruncie rzeczy czymś równie prostym, jak te, które oglądaliśmy na tej maszynie stanowej, a tylko mamy taki zwyczaj, mamy taki nawyk, żeby przypisywać sobie złożone intencje, złożone zachowania, złożone procesy decyzyjne. Nie będziemy jednak wchodzić w tę filozoficzną alejkę. Dlaczego? Dlatego, że przed nami kolejny temat, a są nim fizyka i sieci neuronowe. O tym będzie mowa w następnym odcinku, a ja siadam do komando.